Też.
Cześć, siemanko, z tej strony TheZanzir, jest dzisiaj ze mną i nagrywamy dzisiaj dla was, y, u mnie to już któryś, a u Miameczka chyba będzie pierwszy odcinek z Minecraft Mini Games.
Miameczek.
Tak?
No.
Tak.
Będzie pierwszy.
Dobra, ja szybciutko sprawdzę coś, okej.
No, zaczynamy.
Dobra, jesteśmy sobie ogólnie na, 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 na Hide and Seeku, no premium, I P będzie w opisie i w ogóle. No, i sobie gramy.
Czym jesteś?
Yy, jestem piaskiem.
Ja żelazem. Blokiem żelaza.
O Jezu, widzę szukającego. Ej, to on, on coś za szybko wyszedł.
Cheatują.
Cheaty jedne. A ty jakim jesteś bloczkiem?
Żelazo.
Ale ty masz fajnie, nie no, ziom, to się możesz schować wszędzie. O, już mam miecz, to fajnie, fajnie.
Szkoda, że do budynków nie można wchodzić.
Nie, tam. Czy można przecież wejść do budynków, co ty mówisz? Ej, ten szukający jest dziewczyną. Coś czuję, że tu wygramy. Nie, żeby jakaś obraza dla dziewczyn, ale e, tak, zmarła. Ale no, tak jakoś czuję.
Nawet by mi się schować, tam gdzie kiedyś się chowałem.
Ej, co ty na to, że lecimy na szukających i ich bijemy po prostu? Fuck.
No jest jeden szukający, no to. Pamiętam, jak jeszcze był ten stary, jeszcze... O kurde, go nie wiem. Dwóch jest szukających już. Czy nie dwóch? Jeden.
Jeden, cały czas.
Ale ucieka przed blokami. Żal.
No, ona seryjnie ucieka przed klockami. Boże. Ej, co ty na to, że idziemy ją zabić?
A gdzie ty jesteś?
O, jest dwóch szukających, będzie ciężko. Aha. <laughs> Znowu nie żyje. Boże, ta szkabeczka z tej typiary.
Też powinien, powinniśmy dostawać tokeny za to.
<laughs> No nie, dostajesz właśnie jak zabijesz szukającego tokeny. O nie, o nie, on jest blisko.
Tak nie wiedziałem.
Blisko, blisko, blisko. O, o, mia, mia, miameczek, nie wiem, to się trudno wymawia. Powiedz, powiedz coś o sobie, bo moi widzowie cię nie znają. Powiedz coś o sobie, skąd, skąd jesteś, co robisz i czemu tu jesteś.
E, nic nie powiem.
Okej.
To mogło być na mój kanał i się dowiedzą niektóre rzeczy z tego.
Dobrze, będzie, będzie podlinkowany. Ej, patrz ile ludzi zmarło przez czterech szukających.
Ja mogę tylko tyle powiedzieć, że zajmuję się budowaniem map mapek, parkour i robię śmieszne filmiki.
Tak. Nolif jesteś taki. Znaczy w sensie, że Nolif parkurowiec, nie że ten.
Hmm.
A, co ja zrobiłem? Ale fail! A, jestem... Wow, uciekłem mu! Myślałem, że umarłem, lol. Ziom, co?
No.
Robimy taki trik. Gdzie jesteś?
Nie wiem. Tej mapy nie znam w ogóle.
No, powiedz to, pójdziemy we dwóch i zabijemy tych. E, szukających.
Że ja w takim... Zaraz ci powiem. O, szukający. Pa, goni mnie. Przebiegł koło mnie.
Aha, <laughs> wiecie, szukający serio są udani.
Ej.
Jesteś żelazem, tak? To ja ci poszukam.
Biegam po całej mapie. Jestem na jakimś...
Jakbyś widział piasek, to mów.
O, szukający. Bez spodni.
<laughs> Może wiesz, pedofil albo coś.
Ja tu pełno szukających jest, ja koło nich biegam, o fuck.
Napalony jest.
I patrz, ile, mnie, ile kolesi tu mnie goni. Sami szukający. Nie mogą mnie trafić, ej.
O, lol, szukający bez spodni.
No właśnie, gdzieś koło niego przebiegłem. I oni mnie nie mogą uderzyć.
Ty jesteś chyba gdzieś blisko mnie. A czym jesteś?
Jest pełno szukających.
Żelazem, tak?
No, teraz biegam i skaczę.
Aha. O Boże ci.
Powinniśmy od razu jakoś zacząć to razem, biec za sobą. O, widzę blok drewna.
Ja... Ej, serio? O, lol.
Ja mam jak, nie wiem czemu, ale oni, oni mnie bić nie mogą.
Lol? Masz...
Jestem, utknąłem w takim miejscu, szukający mnie bije i nie może mnie uderzyć.
Masz fuksa. Ja biegam po tej mapie, oni mnie gonią i cię nie mogę znaleźć.
Nie! Kurde.
Uuu. To ja ci powiem teraz taki trik, ja już od, jakiejś, od jakiegoś czasu jestem szukającym.
<laughs> Domyśliłem się trochę.
Kurde, czemu? Co cię... Skąd wiedziałeś?
No bo tak mówiłeś, kurde, ale i uciekłem już. Jak już myślałem.
Poza tym, poza tym nie byłem piaskiem. Byłem tym, ee, stone brickiem. Tak trochę cię tu szczytowałem.
Panem kiedyś grałem z Turnerem, czy... No, jak go też tak trollowałem, że mówiłem, że jestem...
Turkiem. O, cześć! Cześć! <laughs> Odwróć się. Cześć.
Czekaj.
Cześć. Cześć. Ej, to co, nagramy jeszcze jedną arenę? Chodź szybko na tą samą, jak wbijesz.
Dobra.
Ja wbiłem.
To ja też.
Dobra, dobra, to ja nie będę robił pauzy.
Tak związki działają, nie? No to co? Bez...
Ja nie będę robił pauzy, bo to pięćdziesiąt sekund to chyba wytrzymają. Ej, patrz, podróba S K K F-a, T K K F.
T K K F. Ja to się, ja to się tak fajnie mówię, tak jakoś tak T K K F.
Lol.
Cześć, jestem T K K F i dzisiaj zagramy sobie w T K K F-ową grę.
Ona była,
Mianowicie T K K, T K K F Craft, lol, co?
ona była szukającym?
Kto?
Ona.
Nie wiem.
No gdzieś dziewczyna szukającym. Była wtedy.
O, podróba C T S G. Jezu, nienawidzę parkouru na płytkach.
Takiego zrobię.
Ja, o, T K K F coś napisał na czacie. O, dziesięć sekund. Nice, nice.
O, tu jest tak.
Ej, dobra, to teraz, żeby... Chodź, pobiegniemy razem, okej?
Dobra. Ja będę szukającym, będę się śmiał. <laughs>
Nie, ja jestem półpłytką, a ty czym?
Ja jestem zwykłym drewnem.
Ja skaczę, widzisz mnie?
Yy, no właśnie nie, musi być stabilnym blokiem, żeby ci zauważył.
No gdzie żeś pobiegł? Czekaj, ja widzę jakieś drewno. Widzisz żelazo? Stój!
Ej, goni mnie szukający już.
A, widzę go, ja miałem ścinę. Ej, to ja biegnę za tobą, tak B T W.
No dobra. A nie goni mnie, a nie goni mnie.
Ej, cześć. Stój! Chcę zobaczyć.
Czekaj, mnie goni szukający.
Nie, ja go nie widzę, lol.
No, nie goni, to nie za, nie za tą deską bieg.
On u, u mnie... U mnie jest daleko.
O, wełna.
Ja widzę tu biegające żelazo. O, mam miecz. Widzę żelazo. Gdzie ty jest?
Jakbyś to jestem takim... Hmm, a takim, takim piętrze jestem.
Mm, jakbyś widział biegającą płytkę, to powiedz. Jestem przy szukających, fuck. Mm.
Jest ta mapa jak z tego C S-a, to jest tam, gdzie masz y, na... Chyba się C S, C, C szło i tam jest taka mapa, takie dziwne miejsce.
Ja widzę takie drewno. Stój.
Ej, szukający tu są. Mnie goni dwóch.
Ej, widzę cię, widzę cię. Ty jesteś w takiej dziurze jakby, co?
Nie.
O, to, to, to widzę takie jakieś drewno, lol. O fuck, fuck, szukający.
Ja teraz biegam.
Oni mnie zobaczą, jak nic. Ej, ja jestem niestabilnym blokiem w takim głupim miejscu i oni mnie nie zauważyli, ogarniesz to?
Gdzie ty jesteś w ogóle? Może cię znajdę.
E, ja jestem przy... Tutaj jest taki, takie, nie wiem, siedzonko, czy co to jest? Taka dziura i tam drewno jakieś jest, to jest gracz. Szukający obok mnie przeszli przed chwilą.
Jestem w takim daszku, jak się... Czekaj, może na spawna pójdę. Chociaż nie, tam jest i pełno.
Ej, ale w sumie to nie jest głupi pomysł iść na spawna. Nie, bo oni też biegają po tej samej mapie. Chodź na spawna. Chociaż nie, tam ich jest dużo.
Nie. Kogoś zabiję, to oni tam się respią, to też jest problem. Ja sobie ściągnę deskę z głowy.
No, no to będzie trudne.
Skok. Nie, ja tu wskoczę. To jest skok, kurde, praktycznie niemożliwy, ale ja tu wskoczę. Jak tam skoczę, to jakby jestem fajny.
A na ile kratek?
To jest na raz, dwa, trzy, ale to jest taki dziwny skok. O, skoczyłem! Dobra.
A ja tu nie mogę być stabilnym blokiem.
Ja ci go może pokażę. Potem, kiedy... Na nagraniu zobaczysz, o.
No.
No Jezu, ci szukający obok mnie przychodzą i mnie nie widzą, naprawdę. A maszczur jakiś obok mnie stoi. O, poszedł sobie.
Ja bym na hotel chciał wbić.
No ale hotel nie działa na razie.
Znaczy zajęty.
Nie, nie działa, bo tylko dwie areny działają na razie, bo coś się zepsuło.
Może robią zmiany. Na serio.
T K K F! Obok mnie przebiegł.
Hotel był pre przereklamowany, bo można było na dach wejść.
Ale fajny był. Dubstep Girl, o Jezu.
Ja jestem w takim miejscu chyba do nieznalezienia. Znaczy, no znaleźć mi trochę trudno, ale pisze mi, że nie mogę być stabilnym blokiem.
Jezu, ile już jest szukających.
Już połowa.
Ej, oni mnie tu nigdy nie znajdą, jak tak grają.
Za nami jest.
Co?
Są takie drzwi, zamknąłem się tu i czekam z mieczem, aż coś otworzy, będę go pacał.
Ej, prze- szukający obok mnie przebieg, serio?
Nie to cię znajdę.
O, umarłeś, uuu.
Kurde, myślałem, że nie zauważysz. <laughs>
Nie, ja akurat patrzyłem na czat, chciałem tak wiedzieć, czy mi powiesz, czy nie. O, mleko obok mnie przebiegło. Fuck! Fuck, znalazło mnie mleko! Dwa serduszka! Uciekam! Mleko chciało mnie zabić. Widzicie, to nieprawda, jak pijesz mleko, nie masz siły. Dobra, on mnie goni. Ej, czterech szukających zabili mnie!
A to ja, ja cię widziałem.
Nee. Ej, to chodź, ja ci pokażę ten fajny skok.
Dobra, idę na spawna.
Dobra, chodź. Mm, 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 mm. Widzę cię, biegnę do siebie. Tu, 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 tu.
Gdzie ty mnie widzisz?
Twój nick. O, wi- stój, stój, stój. Widzisz mnie? Za tobą, za tobą.
A, dobra.
Cześć.
No gdzie ten skok?
Chodź. Jest na trzy kratki, ale jest taki chujowy. Idziesz?
Biegnę, biegnę.
Tylko czekaj, czy, czy, czy ja tam trafię? Patrz, chyba tu było.
Ja w ogóle ile, ile już to nagrywamy?
Dobra. O, tu, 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 tu. Nie no, myślę, że już skończymy, bo żeby to nie było długie. Chodź, patrz. Patrz, to jest taki, taki trochę chujowy skok. I tu musisz skoczyć.
A. To jest,
No to zabiłem. Oj, kurde, ścięło mnie.
to jest raz, dwa, to cztery kratki, to mogę tak to.
To się... No tak, to są trzy, cztery czy tam, ale na... O, dobra. Chodź, ładnie się pożegnamy.
Trochę tak tego serduszka.
Przy... Chodź przy tym serduszku.
Chodź tak ładnie, o, tak ładnie, o, F pięć, o.
W rogu stał.
No i mam nadzieję, że film się wam ogólnie spodobał.
Tak nie. Znak za...
Kliknijcie łapkę w górę. I co jeszcze? No, subnijcie kanał. Link do kanału Miameczka będzie oczywiście w opisie. No i co? No i co?
No to tyle.
No i papa!
To cześć.